Nasz człowiek, Bartek Bublewicz. O właśnie, w pięknych okolicznościach. No tam troszkę więcej chyba chmurek niż u nas, ale nie jest źle.
Nie jest źle, z całą pewnością pogoda wręcz wyśmienita. Na razie nie za gorąco. Wczoraj idealna pogoda, tłumy w Sopocie faktycznie. To Państwo pewnie też będą mieli okazję zobaczyć na naszych obrazkach za chwilę. No piękny widok, że w końcu życie wróciło do Sopotu, że w końcu coś się na polskim wybrzeżu dzieje. A ja mam dzisiaj dla Państwa gościa specjalnego prosto z Sopotu, Michał Stankiewicz. Mogę powiedzieć chyba mój kolega także.
Tak jest. Dzień dobry.
Redaktor naczelny, wydawca magazynu Prestige, Trójmiejski Magazyn. No to pogadamy troszeczkę, zacznijmy może od tego lockdownu, Michale. Opowiadałeś mi, jak to wszystko tutaj wyglądało, wręcz porównywałeś to do wojny.
No tak, oczywiście. Mówimy o tym lockdownie pierwszym, czyli wiosna ubiegłego roku, kiedy wszystko stanęło w Polsce, także w Sopocie. I akurat jesteśmy w miejscu tutaj, tutaj Państwo nie wiem czy widzą, to jest molo tutaj i tutaj przed molem jest plac, tu jest dom zdrojowy, to to była taka strefa zero. Tutaj się nie działo w zasadzie nic, bo pamiętajmy, że pierwszy lockdown to było zablokowanie totalnie wszystkiego i ludzie wychodzili tylko z domu w sprawach bytowych, czyli do pracy, do apteki. I o ile te górne części Sopotu, te tam dalej położone, tam ludzie przychodzili pojedyncze, pojedyncze osoby, to ta strefa tutaj, gdzie jest tylko w zasadzie plaża e, i dom zdrojowy i hotele, tutaj nikt nie chodzi, bo nie ma powodu. Więc tutaj spotykali się tylko wyłącznie grupka dziennikarzy, która patrzyła, co się dzieje, weryfikowała sytuację oraz policja i Straż Miejska tutaj krążyła.
I robiła zdjęcia pewnie.
I tutaj wszędzie były barierki, cała plaża była zagrodzona barierkami. Tu nikogo nie było, tak? To był taki obraz trochę, trochę apokaliptyczny, trochę, trochę, trochę wojny. Sytuacja była tyle wyjątkowa, że ym, Sopot ma takie hasło, jest slogan Sopot never sleeps, czyli Sopot nigdy nie zasypia i działa siedem dni w tygodniu, całą dobę. I to był jeden moment, jedyny moment chyba w historii powojennej tego miasta, kiedy Sopot zatrzymał się dosłownie, czyli poszedł spać, nie było nikogo.
Tęsknił Sopot za turystami, za tymi tłumami, czy średnio? Czy jak już przyjechali, to troszkę się znowu odwidziało?
Znaczy, Sopot zawsze otwarty jest dla turystów i zawsze chętnie ich widzi. Oczywiście wiadomo, że są plusy i minusy każdej sytuacji, czyli potrafią być <laughs> turyści trudni i uciążliwi. Czasami narzekamy, że ich jest dużo, jak każdy, a naprawdę cieszymy się, kiedy tutaj przyjeżdżają turyści, bo Sopot przecież żyje głównie z turystyki.
My tutaj też przyjechaliśmy, żeby zrobić materiał, poszukać tak zwanych słynnych już paragonów grozy. Ceny w Sopocie poszły do, do góry przez ten rok po lockdownie?
Ceny idą do góry chyba wszędzie. To Sopot nie jest wyjątkiem. Czy tutaj ceny nie są, nie poszły do góry w sposób e, inny niż w pozostałych miejscowościach. No powiedzmy wprost, Sopot nigdy nie był, e, nigdy nie był tanim, e, tanim miastem. E, Jest to perła Bałtyku, prawda, najbardziej popularny kurort na, e, w Polsce, więc no powiedzmy wprost, tu jest, tu jest, tu jest drożej niż, troszeczkę drożej niż gdzie indziej. No i ceny poszły w górę, no siłą rzeczy, tak? Jak inflacja, skoro w Polsce jest, to ceny też do góry idą.
Mieliśmy też trochę popowiadać, bo Sopot kojarzy się dość specyficznie w Polsce. Przyjeżdża głównie pewnie Warszawa, przyjeżdżają, przyjeżdżają osoby, które organizują sobie wieczory kawalerskie, wieczory panieńskie. No raczej plaża i impreza, tak się kojarzy Sopot w Polsce. Można tu jednak robić znacznie więcej. Sopot oferuje też na wakacje znacznie, znacznie więcej niż Monciak, Molo i plaża.
E, tak, Sopot jest specyficzny pod każdym względem. Wiadomo, że ten Monciak najbardziej znanym jest tutaj e, miejscem w Polsce, e, Molo, który tu właśnie chodzimy na dłuższe Polsce e, Molo, ta cała przestrzeń, ale Sopot ma jeszcze bardzo wiele różnych innych twarzy, e, mniej oczywistych, oprócz tej twarzy typowo imprezowej, czy jak tutaj powiedziałeś o wieczory kawalerskie, czy wieczory e, panieńskie. Ja tylko powiem, że Sopot i w ogóle Trójmiasto to są takie, to jest takie miejsce, ja nazywam to kompletne. To jest takie miejsce, w którym jest wszystko dosłownie, niczego nie brakuje. No bo powiedzmy, które miasto w Polsce, przejdziemy, do widzenia.
Do widzenia.
Nie? Które miasto w Polsce ma jednocześnie góry i morze? Które miasto w Polsce ma wszystkie praktycznie elementy, wszystkie i wszystkie atrybuty, jakie czynią nas, że możemy żyć szczęśliwie. Ja, ja tu zacznę może od sportu najpierw, bo ten sport w Sopocie jest bardzo mocno obecny. Jest dostępny zarówno dla mieszkańców, jak i, jak i, jak i turystów, czyli każdy może ten sport uprawiać. Woda, woda, mamy wodę. Jak wodę, to mamy żeglarstwo, pływanie, tak? Tu widzimy marinę, z tyłu za nami marina jest miejska.
No właśnie powiedzmy, że raczej Hel, raczej e, Półwysep Helski, to się kojarzy ze sportami wodnymi. No Sopot sam nie powiedziałbym, że kojarzyłby mi się z możliwością uprawiania sportów wodnych, a jest to możliwe i wręcz wygodne.
Jest to, jest to wygodne. Oczywiście nie, nie każdej kategorii sportów wodnych. Półwysep Helski jest idealny do uprawiania e, kitesurfingu, ponieważ ma bardzo, e, jest płaskie wejście do wody. Oczywiście i długo bardzo ta woda jest e, płytka, czyli to jest bardzo ułatwia naukę. Stąd tam wszyscy uczą się e, kitesurfingu, ale i windsurfingu, a nawet zimą uprawiany jest surfing, klasyczny surfing. Tak, proszę Państwa, na Bałtyku uprawia się klasyczny surfing i to zimą jeszcze, tak? Także, także w Trójmieście. Natomiast te żeglarstwo u nas, to mamy, z jednej strony mamy marinę, tam są duże jednostki i motorowe, i jachtowe, i żeglowe. I tam można płynąć jachty, można jacht pożyczyć, można wziąć jacht właśnie w czarter na jeden dzień albo na, na dłużej. Są też jednostki typowo takie regatowe, e, gdzie można też wypożyczyć jednostkę i pouczyć się tego żeglarstwa regatowego. Natomiast tak zawodniczo, to Sopot jest bardzo ważnym miejscem na mapie Polski. Chodzi o kadrę narodową. Mamy dwa kluby, To jest klub w kierunku wschodnim, znajdują się od nas. To jest klub Navigo i S K Z. Jeden klub jest mm, klubem, w którym są katamarany. Te wszystkie takie małe jednostki sportowe, dwu, dwukadłubowe, począwszy od topketów, hobbyketów, Nacry siedemnaście czy na przykład Formuły osiemnaście. Przypomnę, że Nacra siedemnaście to jest klasa olimpijska, więc tu mamy kadrę narodową w katamaranach, a obok za płotem jest klub S K Z, Ergo Hestia, gdzie z kolei ćwiczą windsurferzy i kitesurferzy i też kadra narodowa.
Kropka. Tutaj kropka, bo mamy jeszcze przed sobą na koniec jeden ważny temat, o którym powiedziałeś mi wczoraj. Tożsamość Sopotu. Brzmi to pięknie. Wydawałoby się, że jakąś to, tożsamość zbudowała się na przestrzeni lat pewna mieszkańca Sopotu i tej samej, samej miejscowości, jaka ona właściwie jest, ale okazuje się, że temat nie jest wcale prosty. Jak to, co z tą tożsamością obecnie się dzieje? Kryzys?
Znaczy, w pewnym stopniu oczywiście. Jakby Sopot teraz szuka swojej tożsamości. Tutaj mówimy o dyskusji, która trwa wewnątrz miasta na temat, w jakim kierunku miasto podąża, bo no, gdybyśmy powiedzieli o każdym mieście w Polsce, można krótko określić je paroma słowami, na przykład jakie to miasto jest, z czego słynie, prawda? I ten Sopot jakby w przestrzeni lat zmieniał się. Ten Sopot powojenny to był Sopot głównie artystyczny. Tu się lokowały wszystkie uczelnie artystyczne Trójmiasta na początku. Tu mieszkali artyści, tak? To była bohema w pewien sposób, tak? Tu, nie wiem, Cybulski mieszkał, tu kręcono, Polański kręcił swoją etiudę czy, pierwszą, tak? Tu, tu, tutaj był taki klimat bardzo specyficzny. Potem e, Sopot jakby w latach dziewięćdziesiątych stał się takim najważniejszym punktem na mapie e, klubowej Polski, w sensie rozrywki, ten rozrywki, takie rozrywki na wysokim poziomie, czyli takim miejscem, gdzie wszyscy jeździli, nie wiem, można powiedzieć, to jest Saint-Tropez, prawda, w pewnym sensie Polski.
To to, o czym mówiłem, że kojarzył się z tymi Sopot imprezami i plażą, imprezami też dla niektórych przede wszystkim.
Tak, tak, tak.
Co teraz nastąpiła, jaka zmiana? Sopot się odwraca powoli od tego, od tej imprezowej tożsamości, jaką miał przez wiele, wiele lat, tak jak, jak, jak mówisz, od lat dziewięćdziesiątych nawet?
Czy Sopot teraz szuka swojego, swojego miejsca na tej mapie w zasadzie imprezowej, ponieważ może, mogą być imprezy, imprezy, prawda? Kwestia jakości tych imprez, tak? I w międzyczasie też zmieniło się wiele w Trójmieście. Pamiętajmy, że Sopot jest też częścią dużej aglomeracji. Mamy Gdańsk, mamy Gdynię, prawda? Siłą rzeczy tutaj poruszamy się swobodnie między tymi miastami. I w ostatnich latach tą, tą palmę pierwszeństwa, jeśli chodzi o tą pozycję, powiedzmy, klubową, rozrywkową, przejął Gdańsk, tak? Gdzie powstały potężne powierzchnie, sławne już na całą Polskę, czy ulica Elektryków, czy Stocznia, tereny postoczniowe zamieniły się w fajne miejsca rozrywki na takim wyższym poziomie, tak?
Stocznia.
Gdzie klientela jest bardziej wymagająca, tak?
Czas nam się trochę kurczy, dlatego zapytam, jakie są teraz pomysły, w którą drogę może pójść Sopot? Raczej w stronę widziałbyś rozrywkowej, ale tą rozrywkę trochę zmienić, odświeżyć, czy zupełnie innym kierunku? Nie wiem, powrót artystów, zrobić taki artystyczny tygiel znowu, tak jak dawniej, czy jakoś to połączyć?
Ja myślę, że tutaj kierunków jest kilka. Na pewno potencjał Sopotu jest gigantyczny, bo to jest wciąż wspaniała marka. Sopot to jest brand, prawda? To jest wciąż to wspaniałe miejsce, które ma ogromne walory, e, ogromny potencjał, jeśli chodzi o, o wszystko, położenie, o krajobraz, tak? O miejsce, więc na pewno Sopot powinien szukać tego teraz swojego miejsca, jeśli chodzi o miasto kultury, tak? No bo tego stworzony jest. Dzieją się rzeczy kulturalne, dzieją się jakby festiwale, dzieją się wydarzenia, z tym, że one gdzieś tam zeszły na drugi plan troszeczkę, schowały się, tak? Więc Sopot teraz próbuje na nowo zdefiniować w zasadzie, jakim jest miastem, tak? Dokąd zmierza, tak? I ta dyskusja dzisiaj właśnie obecnie trwa.
Bardzo dziękuję. Michał Stankiewicz, magazyn Prestiż Trójmiejski.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu także za to spotkanie. Dziękuję Tobie, Michale. Piękny dzień, znowu słońce przebija się przez te gęste chmury, które od poranka nad Sopotem i całym Trójmiastem. Dzisiaj pogoda prawdopodobnie też wspaniała. My znowu wybierzemy się na plażę. Będziemy Państwu pokazywać też dzisiaj, będziemy dla Państwa mieć materiał, jak z tymi paragonami grozy jest naprawdę. Czy coś takiego w ogóle istnieje? Czy faktycznie te ceny dramatycznie poszły do góry? Dzisiaj na Onecie pewnie wieczorem ten materiał będą mogli Państwo zobaczyć. My powoli wracamy na plażę. Dziękujemy bardzo, do zobaczenia.